Witajcie! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam 4 niepokojące historie od widzów. Jaki mroczny sekret skrywał podglądacz? Do czego zaprowadziła Angelikę aplikacja Randonautica? Jakie wiadomości zza grobu przekazali Jarkowi zmarli? Tego wszystkiego dowiecie się z odcinka. Zaczynajmy. Historia od Anonima. Gdy byłam na biwaku harcerskim, spotkało mnie coś niepokojącego. Pewnego wieczoru, spoglądając za okno, dostrzegłam sylwetkę mężczyzny. Przerażona zawołałam koleżanki z pokoju, lecz gdy one także tam spojrzały, nikogo już nie było. Mimo tego dziewczyny mi uwierzyły. Tak się tym przejęłyśmy, że nie mogłyśmy potem długo usnąć. Na następny dzień graliśmy z całym szczepem w chowanego. Miejsce, gdzie biwakowaliśmy, było terenem zamkniętym. Podczas zabawy zauważyliśmy obserwującego nas nieznajomego mężczyznę. Zaniepokoiłam się, gdyż jego postura przypominała mi podglądacza z okna. Druhna też go zauważyła, więc podeszła do niego i powiedziała najpewniej, żeby sobie poszedł. I tak też zrobił. Następnego dnia znów się pojawił w tym samym miejscu i obserwował nasze zabawy, ale po jakimś czasie sam odszedł. W przedostatni dzień biwaku, niedaleko nas, przyjechała policja. Gdy spytałyśmy druha, co się stało, powiedział, że w głębi lasu znaleziono jakąś zakrwawioną koszulkę i policja aresztowała podejrzanego. Więcej szczegółów nie poznałam, jednak najstraszniejsze było to, że po aresztowaniu tego kogoś nasz obserwator już więcej się nie pojawił. Historia od Angeliki. Na początku 2020 roku aplikacja Randonautica stała się mega sławna. Najczęściej prowadziła ludzi w jakieś odosobnione miejsca, przeważnie lasy. Moi koledzy bardzo się tą aplikacją zainteresowali. Imion nie podam z wiadomych powodów. Chłopaki chcieli, żebym poszła z nimi pobawić się tą apką, jednak cały dzień źle się czułam, chociaż bardzo rzadko mi się to zdarza, więc zrezygnowałam. O godzinie 16:12 jeden z kolegów napisał mi, że aplikacja zaprowadziła ich do lasu w naszym małym mieście. Miejsce to nie było często odwiedzane, gdyż kilka osób tam się powiesiło. Przez gorączkę szybko zasnęłam, nie czekając na wiadomości od chłopaków.
Podczas drzemki miałam bardzo dziwny sen. Zobaczyłam w nim siebie i tych kolegów w jakimś opuszczonym budynku. Pojawiło się tam jeszcze coś dziwnego i przebudziłam się. Zaniepokojona zadzwoniłam od razu do chłopaków. Na szczęście nic strasznego się nie stało. Następnego dnia czułam się już o wiele lepiej i chociaż miałam złe przeczucia, to i tak poszłam z kolegami eksplorować tę dziwną aplikację. Na początku Randonautica wariowała i co chwilę zmieniała miejsce na mapie, więc włączyliśmy ją na innym telefonie. Zaczęła działać już normalnie i pokazała nam inne miejsce w tym samym lesie. Mieliśmy do niego ponad 2 kilometry, więc postanowiliśmy się tam udać. Kiedy znaleźliśmy się już w lesie, jeden z kolegów zaczął się bać, bo twierdził, że coś widział. A my, jak to grupa, zaczęliśmy się z niego naśmiewać. Około godziny 19 praktycznie dotarliśmy do miejsca, które pokazała nam mapa. Nasze głośne rozmowy ucichły, gdy zobaczyliśmy niewielki stary dom, a koło niego jeziorko. Jeden z kolegów postanowił wejść do tego budynku jako pierwszy. Powoli otworzył drzwi. Gdy już wszyscy znaleźliśmy się w środku, postanowiliśmy zwiedzić ten dom. Miał 2 piętra. Ja i tamten kolega poszliśmy po schodach na górę, a pozostała dwójka zostałaby poszperać na dole. Na drugim piętrze były 2 pokoje, do których dało się normalnie wejść. W pierwszym z nich, na środku, stał czerwony wózek dla dziecka. Nagle usłyszeliśmy coś za nami. Wystraszeni uciekliśmy na zewnątrz. Uciekając, spojrzałam na okno pokoju, gdzie znajdował się tamten wózek, jednak już go tam nie było, a jedyne co zauważyłam, to jakiś cień. Niedawno, czytając historię naszego miasta, dowiedziałam się, że właśnie w tym domu powiesiła się dziewczyna, która była w niechcianej ciąży. Mam zamiar jeszcze kiedyś odwiedzić to miejsce. Historia od Jarka. Mam na imię Jarek i mam 29 lat. W swoim życiu doświadczyłem kilku dziwnych zdarzeń. Wydaje mi się, że jestem wrażliwy na paranormalny świat. Mawia się, że małe dzieci są także na niego bardziej wyczulone. Może to oznacza, że nie do końca wydoroślałem? Nie wiem. Trochę zboczyłem z tematu, więc przejdźmy już do moich historii. Oczywiście miejsca i osoby, które brały w nich udział, pozwolę sobie zastąpić innymi ze względu na prywatność moją oraz bliskich. Pierwszej historii już nie pamiętam, gdyż wydarzyła się jak miałem zaledwie 3 latka, jednak mój ojciec pamięta ją doskonale.
Byliśmy wtedy na cmentarzu miejskim odwiedzić rodzinne groby. Podbiegłem wtedy do dwóch małych dziecięcych grobów i powiedziałem, że oni też chcą świeczkę. Zacząłem mówić sam do siebie. Śmiałem się i powiedziałem, że tam są dwaj chłopcy, którzy twierdzili, że pilnują taty. Ja o tym nie wiedziałem, ale groby należały do braci mojego dziadka, którzy zmarli w wieku 7 i 9 lat. To był pierwszy raz, jak byłem z rodzicami na cmentarzu. Z racji wieku nie mogłem przeczytać nic z płyt nagrobnych, więc skąd wiedziałem, że spoczywa tam dwóch chłopców? Druga historia także jest związana z cmentarzem. Przez kilka nocy pod rząd śnił mi się jakiś mężczyzna. Ubrany był w garnitur i białą koszulę. Nic nie mówił, tylko siedział na kamieniu i patrzył się na mnie ze smutkiem w oczach. Po chyba 4 lub 5 nocy z tym samym snem opowiedziałem w końcu o tym tacie. Zaskoczył mnie, gdyż też znał szczegóły tego snu, bo miewał identyczny. Wymienialiśmy się informacjami o wyrazie twarzy mężczyzny, kolorze włosów i tym podobnych. W końcu tata powiedział, że osoba ze snu to wujek, którego już nie pamiętam, bo byłem bardzo mały jak zmarł. Tego samego dnia poszliśmy do wujka Marka, brata taty, który od progu zagadnął, że wujek Antek mu się śni od tygodnia. Bez większego zastanowienia wujek z tatą zaczęli obdzwaniać resztę rodzeństwa i okazało się, że każdemu z nich choć raz przyśnił się ten sam zmarły członek rodziny. Tata doszedł do wniosku, że wujek może czegoś potrzebuje i załatwili jeszcze tego samego dnia mszę świętą za niego. Tuż po mszy, za radą księdza, pojechaliśmy na cmentarz na grób wujka. Jakie było nasze zdziwienie, gdy okazało się, że płyta nagrobna pękła. Wszyscy stwierdziliśmy, że wujkowi było smutno z tego powodu i wkradał się do snów całej rodziny, by coś na to zaradzić. Rodzeństwo taty zrobiło szybką składkę i już 3 dni po mszy na grobie zawitała nowa płyta. Tej nocy znów przyśnił mi się ten wujek, lecz tym razem stał z wielkim uśmiechem. Powiedział jeszcze:
W końcu, dziękuję.
Rano tata sam zaczął rozmowę na ten temat i miał dokładnie ten sam sen. Może to brzmieć na naciągane, ale tak było. Wujek chciał nową płytę nagrobną i już. Na dziś to już wszystkie historie. Która z nich zaniepokoiła Was najbardziej? Dajcie znać w komentarzach. Wpadnijcie na moje media społecznościowe, Instagrama, grupę Straszydła na Facebooku, Spotify'a oraz poprzednie odcinki. Do usłyszenia.